Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym roku i zacznę może od życzeń. Chciałbym Wam życzyć, aby ten 2021 rok był lepszy od poprzedniego. Życzę Wam również, a może przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, bo to jest najważniejsze, a cała reszta myślę, że przyjdzie sama. I życzę Wam spełnienia wszelkich gwintowych i tych niegwintowych marzeń. Ja jestem mixeR i zapraszam Was dzisiaj do kolejnego poradnika. A dzisiaj będzie to talia Skellige oparta na archetypie wojowników. Talia, która funkcjonuje od kilku sezonów. Ona wraz z wejściem dodatku Pan Lusterko zyskała taki pakiecik kart złotych, które sprawiły, że ta talia była piekielnie mocna. Redzi musieli <coughs> ją kilkakrotnie osłabiać. Była tak przegięta. No i co? Ostatecznie uplasowała się w tierze drugim z takim lekkim ukłonem w kierunku tieru pierwszego. Tutaj z dodatkiem Droga Wiedźmina dostała kilka nowych kart, które dość znacząco wzmocniły tą talię, ale no, nie udało się jej niestety wejść do tieru pierwszego. Natomiast nadal jest bardzo solidną talią. Myślę, że warto cały czas nią grać, pamiętać o niej. Większość z Was pewnie dobrze ją kojarzy, dlatego no, oszczędzę Wam czasu i nie będę omawiał szczegółowo wszystkich kart. Przelecę tylko przez te główne karty pobieżnie, natomiast skupię się może nieco bardziej na tych kartach, które są nowe w tej talii. <clears throat> To, co jest ważne, myślę, to no, zależy nam na tym, żeby wygrać rundę pierwszą. Mamy solidny pakiet kart brązowych, aby to zrobić. Zazwyczaj się na tych kartach brązowych udaje tą rundę pierwszą wygrać, no a następnie robimy niesamowite punkty z kart złotych oraz naszego lidera. <clears throat> Lider, no i żaden inny w tej talii być chyba nie mógł, raczej standardowy wybór. Przewaga taktyczna. Tutaj taki pakiecik kart złotych, które no, również są standardowe w tym archetypie. Krwawy Orzeł, Hemdall, Harald, Morkvarg i Hjalmar. Następnie mamy kartę nową. Jak już wspomniałem przy omawianiu innej talii Skellige, jest to chyba najmocniejsza w tym momencie lokalizacja w grze, Hen Kaduch. Co dalej? Dalej mamy znowu raczej standardowe karty złote dla tego archetypu. Tutaj z taką różnicą, że w niektórych innych liderów, czy przy używaniu niektórych innych liderów nie gramy wściekłej szarży. No tutaj wchodzi w naturalną synergię z ojcobójczą furią, w związku z tym ona tutaj jest.
Ale Żądzę krwi 3 jest stosunkowo łatwo w tej talii uzyskać, więc nawet jeżeli gramy na blokadę, to zazwyczaj ta wściekła szarża za tą swoją pełną wartość, czyli zniszczenie jednostki przeciwnika, wchodzi. Następnie mamy również dość standardowy zestaw kart brązowych. Z jednym małym wyjątkiem, no to są nowe karty z dodatku Wiedźmini Szkoły Niedźwiedzia. Oni wchodzą w synergię z obrońcami, a oprócz tego stanowią również fajny cel dla Hjalmara, gdyby nie udało nam się ustawić na grobie rębacza, bo w tej talii jest tylko jeden rębacz i myślę, że ten jeden rębacz w zupełności tutaj wystarczy. Już minęły te czasy, kiedy rębacze robili niesamowitą ilość punktów. Oni po tym osłabieniu, które dostali, no jakby jedna sztuka tej karty w talii wystarczy. Co? Myślę, że nie ma sensu przedłużać tego wstępu. Dodam tylko, że talia została stworzona przez Team TLG. Link do talii znajdziecie oczywiście standardowo w opisie. Ja życzę Wam dobrej zabawy. No i co? Dzięki, cześć! Taktyczna decyzja. <coughs> Niestety złe losowanie. No na pewno dwóch Wiedźminów nie potrzebujemy. No myślę, że mimo że bardzo, bardzo dużo brązów, to możemy podjąć ryzyko. Może jeszcze wyrzucimy Wojnę Klanów, tylko została Rejza. Niech będzie Rejza. <coughs> Zaczniemy sobie od Drakaru. I może nie będziemy go na razie wzmacniać, nie damy mu celu. Gdyby miał magiczny wstrząs albo Sirocco lub ewentualnie blokadę, albo zatrute ostrze. Wyrzucimy sobie na jeźdźca.
To kolejny najeźdźca. Jeśli to jest Kolgrim, to na pewno zależy nam na tym, żeby mieć Last Say'a. I na tym Last Sayu musimy mieć i wściekłą szarżę, i Morkvarga. No to prawdopodobnie zablokuję. Więc czy... No nic, nie będę wykorzystywał rozkazu. Zabijemy sierżanta, licząc, że nie będzie miał blokady. <clears throat> A jeżeli będzie miał blokadę, to mamy cały czas OK. Zrobimy tak. To sobie już wykorzystamy. Oczywiście Berserker musiał trafić idealnie w pancerz. No i ma konnicę, ok. My wyrzucimy Wiedźmina. <clears throat> Cały czas nie musimy wykorzystywać przewagi, bo wygrywamy. A no zależy nam na Last Say, w związku z tym
Dyscypliny. Tego wam wszystkim trzeba.
nie planuję pasować.
Nie potrzeba ci aby ręki? Właśnie odrąbałem jedną.
Wrzucimy kolejnego Wiedźmina. <clears throat> W tym momencie mamy jeszcze 6 punkcików z Hernkatów. Mamy przewagę taktyczną. Jest nieźle. Niestety tracimy wartość i z Rejzy, i z wojownika.
Ku chwale cesarza!
O. Wrzucimy sobie tą Rejzę teraz.
I myślę, że to nam daje całkiem przyjemny zapas punktowy. Zobaczymy, czy on jeszcze będzie chciał brnąć w tą rundę. No właśnie nie. Super. I raczej bleedować go nie będziemy. Chyba że tu mielibyśmy jakąś wyjątkowo kiepską rękę. O. Mamy jedynie Wiedźminów jako cel dla Hjalmara. Może spróbujemy. <coughs> Nie wiem, czy to nie będzie błąd. Bleedowanie go teraz. Ale nie mamy w ogóle goldów. W związku z tym myślę, że musimy. Zacznę od Drakaru.
Dalej, dalej! A cesarz nas ozłoci! Niech przybywają. Powitamy ich. Oj, powitamy. Żelazem i ogniem.
Udało się wyciągnąć obrońcę. To już jest nieźle, bo no to zdecydowanie osłabia jego Kolgrima. Kolgrim w tym momencie staje się dla nas łatwiejszym celem.
Co jest lepsze od martwego szlachcica? Dwóch martwych szlachciców.
Płyniemy, walczymy, grabimy. Pełen cel.
Spróbujemy stworzyć taki pozór, że jesteśmy w stanie usunąć obrońcę. Właśnie, super, wyrzucił Kolgrima.
Aby oczyścić swe imię, będę służył.
I w tym momencie <coughs> możemy sobie spasować, nawet tracąc kartę. O, nie pamiętam ile. O, Kolgrim, okej, Kolgrim ma 9 prowizji. Czyli ta karta nazywa się chyba Renew w angielskiej wersji, nie pamiętam, jak ona w polskiej wersji Gwinta się nazywa. Przywołuje Kolgrima. Drakaru nie chcemy, Zamaszystego też nie chcemy.
Dalej! Bez litości!
Zawsze jest jakaś droga.
W tym momencie możemy zagrać tylko z Kjoddala.
Taką grubowiną.
Nie mamy właściwie żadnej innej możliwości sensownej.
Jeśli pocieszy cię to, panie, nagroda za twą głowę jest naprawdę olbrzymia.
Myślę, że musimy niestety zagrać lidera.
Chcesz wiedzieć,
I zagramy lidera w Haralda.
Dawać, łajzy! Wyśpicie się po śmierci! Kobiety, dzieci, starszy!
<coughs> Niestety, jeżeli może wskrzesić Kolgrima, to będzie dla nas problem, bo nie mamy już uzdrawiania właśnie. Nie mamy już Morkvarga.
Cała tak zwana ludzka sprawiedliwość nie jest warta.
Siłą.
Ale mamy Hilmara. No i łatwo udało się wygrać. Blokada. I niestety złe losowanie. To nie jest dla nas. O, to nie będzie dla nas łatwy matchup. Ale spróbujemy sobie, jak zresztą zawsze, poradzić. Na pewno nie potrzebujemy dwóch Wiedźminów w pierwszej rundzie. Zamaszysty się przyda. Czy my chcemy Skiardala w pierwszej? Skiardala też nie chcemy w pierwszej. O dwóch drakarów na pewno mając Rejzy na ręce nie chcemy. Jest to łowca. Zaczniemy może od drakaru.
Jaśnie pani to się nie spodoba.
Myślę, że wyrzucimy sobie rębacza. <coughs> Nawet jeżeli on swojego rębacza, naszego rębacza skopiuje, to mamy zamaszysty plus drakar. Okej.
Dlaczego?
Się żartem się nie przejmuję, bo mamy zamaszystę, więc nie musimy go na razie usuwać, chociaż no właśnie. Może to był błąd, że no, nie usunęliśmy mu tego silniczka.
On już nie będzie tego potrzebował.
To jest <coughs> dla nas zdecydowanie cel, <coughs> żeby ten silniczek ubić.
Ruszysz się wreszcie? Czy wolisz tak sterczeć i krwawić?
Gramy już dość mocno, ale Wojna Klanów jest dwupunktowa, nie mamy żadnej, niestety, żadnego celu dla niej.
Tego wam wszystkim trzeba.
A Haralda w pierwszej rundzie grać na pewno nie chcemy. Więc tu powoli kończą nam się opcje, niestety.
Te wszystkie piruety to nie dla mnie.
Mam nadzieję, że on teraz spasuje. Mamy 19 punktów przewagi. On będzie potrzebował 20. No i dobrze. Myślę, że fajnie, że udało się dobrać krwawego orła. Myślę, że możemy spróbować go wyblidować.
Kobiety, dzieci, starcy! Nie oszczędzamy nikogo!
Łap go! Jest wart ze 20 florenów! Będziemy walczyć do ostatniej kropli krwi!
I może sobie jeszcze wyciągniemy coś z Krwawego Orła.
Buty uciskają.
Jaskierka niestety nie zrobi nam teraz punkciku, ale pod koniec przyszłej tury aż 3 punkty.
Anwalnej Orde!
I myślę, że to dla nas pas. Może nawet uda się wygrać kartę. W tym momencie jest 12 punktów przewagi, musiałby zagrać za 13. Zagrał bal. Super. I to jest... To są aż dwie karty. No cóż, jak widzicie, blokada miała być niewygodnym matchupem, ale do wygrania sprawiliśmy, że przeciwnik spasował w drugiej turze, w drugiej rundzie, przepraszam. No mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie proszę łapkę w górę. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, tak żeby być na bieżąco ze wszystkimi wrzucanymi materiałami. Ja Wam dziękuję i do zobaczenia. Do następnego. Cześć!